Dzień dobry, widzowie. Nieprzypadkowo mnie tutaj słyszycie, bo dzisiaj jest Wigilia. Jutro są święta, ale dzisiaj się zaczyna ten okres świąteczny. I chciałbym wam z tego miejsca złożyć wszystkiego dobrego, szczęśliwego jakby kolędowania przy tym stole wigilijnym, szczęścia i po prostu dobrego jedzenia na stole wigilijnym i miłego rozmawiania z rodziną, bo Wigilia to jest takie spotkanie z rodziną. Oczywiście przez dane nam sytuacje nie możemy się spotkać z jakąś większą liczbą osób, więc zdrowia to jest potrzebne nam. Ale chyba w środę czy we wtorek pojawi się już odcinek z Bedwarsów czy coś takiego, więc wyczekujcie, ale dzisiaj taki życzeniowy odcinek, więc dziękuję że jesteście ze mną tutaj do tych świąt. Nas jest 28 subskrybentów mam, jak to nagrywam. Jest 23, czyli dzień przed Wigilią, więc życzę wam to, co najlepsze. No i mam nadzieję, że to wystarczy. Trzymajcie się i cześć.
Do widzenia.